Dzień dobry. Dzisiaj mamy za oknami upał, czas owoców, czyli nie mogłem dla Was przygotować nic innego jak, jak coś owocowego, a na takie ciepłe dni bardzo fajnie spisze się arbuz. Także dzisiaj przygotujemy taki deser, który nazwałem arbuzowym szaleństwem. Będzie się składał w większości z arbuza. Do przygotowania deseru, tak jak już wspomniałem, będziemy potrzebować około czterystu mililitrów arbuza. To będzie gdzieś tak około pół kilograma. Powycinamy z niego pestki. Za pomocą widelczyka bardzo ładnie pestki odchodzą. Arbuza mamy już przygotowanego, zmiksujemy go na gładką, na gładką masę. Namoczymy od razu w tym soku żelatynę, żeby już nie dodawać dodatkowo żadnego płynu, i odstawię ją, żeby napęczniała. Mi trafił się bardzo, bardzo słodki arbuz, także nie ma potrzeby dosłodzić go, ale na pewno dodamy do niego kilka kropli, a nawet jeżeli będzie taki bardzo mdły smak, to nawet całą limonkę. I jako jeszcze dodatek podkreślający smak dodam rum, z tym, że jak będziemy robić deser, który później będą jadły dzieci, to nie dodajemy żadnego alkoholu. Wymieszamy. Namoczoną żelatynę wstawiłem do kuchenki mikrofalowej na dziesięć sekund i się nam bardzo ładnie rozpuściła, jest bardzo płynna. Dodaję wszystko do naszego zmiksowanego arbuza. I tak naprawdę pierwszą część deseru mamy już gotową. Deser przygotujemy w dwóch odsłonach. Jeden będzie w takich mini słoiczkach, drugi w, w kieliszkach po martini. To będzie taka typowa porcja deseru po obiedzie, a to jako ciasteczko bankietowe zastąpi nam na pewno bardzo dobrze. Wszystko wędruje do lodówki. Deser w lodówce trzymamy do momentu ściągnięcia. To będzie godzinka, półtorej godzinki, żeby z tego arbuza zrobiła się nam galaretka. A teraz w międzyczasie upieczemy chrupiące ciasteczka z ciasta francuskiego. Tak naprawdę potrzebny nam będzie mały kawałeczek. Żeby ciasto nie kleiło się nam do, do blatu, podsypujemy bardzo delikatnie mąką z jednej i z drugiej strony i rozwałkowujemy na grubość około dwóch milimetrów. Ciasteczko musi być naprawdę bardzo, bardzo cieniutkie. Tak rozwałkowane ciasto położymy na blaszce do pieczenia. Blaszkę wyłożę papierem do pieczenia.
Do posmarowania ciasta francuskiego użyję jajka, które wymieszam i za pomocą pędzla bardzo ładnie posmaruję całą powierzchnię ciasta. Delikatnie posypię cukrem trzcinowym. Ja użyję do pocięcia radełka. Państwo, jak nie macie, to zwykłym nożykiem można to śmiało zrobić. Kroimy na bardzo cieniutkie paseczki, bo to ciasteczko chciałbym, żeby spełniło rolę nie tylko smakową, ale też chciałbym użyć go jako elementu dekoracyjnego w pucharku. Paseczki nacinam jeszcze po ukosie. Nasze ciasteczka już są gotowe. Piekarnik mam nagrzany do temperatury dwieście stopni z termoobiegiem. Tak przygotowane ciasteczka wędrują do piekarnika na krótko, bo są bardzo cieniutkie, bardzo małe, także myślę, że między pięć a siedem minut do uzyskania takiego złotego koloru. Nasze ciasteczka już widzę, że są odpieczone. Wyciągniemy je do wystudzenia. Jeżeli nie mamy piekarnika z termoobiegiem, włączamy piekarnik o piętnaście stopni więcej, czyli na dwieście piętnaście stopni i czas zostawiamy ten sam. Ciasteczka mamy odpieczone, desery już nam bardzo ładnie ściągnęły. Galaretka już jest stabilna. I tak naprawdę teraz została nam ta najfajniejsza część naszej pracy, czyli dekorowanie. Za czym zacznę dekorować nasze deserki, zostawię trochę je w temperaturze takiej pokojowej, żeby szron, który się zbiera na szkle, troszeczkę odpuścił. W międzyczasie przygotuję arbuza pokrojonego w drobną kostkę. Kosteczka nie większa niż centymetr na centymetr, a najlepiej takie siedem milimetrów. Będzie taka optymalna, żeby nie była za duża. Jako element dekoracyjny do kieliszka chciałbym użyć takiego ładnego plastra arbuza na krawędź. Użyjemy jogurtu dwa i pół procent. On jest bardzo stabilny, bardzo ładnie można z niego zrobić taką łyżeczkę, którą umieścimy i w jednym, i w drugim. I obsypuję dookoła pokrojonym arbuzem. Staram się tak przykryć jogurt. Użyję do tego jeszcze borówek, żeby było kolorowo. Jako elementu dekoracyjnego użyjemy taki ładny plaster arbuza. Wytnę w nim takie ładne krążki.
I umieszczę na krawędzi kieliszka. Możemy jeszcze udekorować świeżymi borówkami. Ale jeszcze nie zapominajmy, że musimy użyć nasze ciasteczka. Wezmę jedno większe, jedno, jedno mniejsze. Tu może zrobimy bardziej dekorację na talerzyku, bo w słoiczku nie mamy za dużo miejsca. I jeszcze jakiś bardzo delikatny element, który wstawimy do słoiczka. Także myślę, że w czasie upałów arbuz na pewno będzie bardzo orzeźwiający, a w tym chłodnym deserze z dodatkiem chrupiącego ciasteczka będzie bardzo lekki, delikatny i na pewno zyska Państwa aprobatę. Także ja życzę smacznego i polecam.